Widzowie, to ja, zwykły gracz. Witam was na kanale K Z Ziomeczki i dzisiaj wam e, pokażę, jak zbudować oto taki piękny e, kościołek na wsi, jak sobie budujecie, nie wiem. No i zaczynajmy. Potrzebujemy o takich elementów, dwóch takich wysokich pionowych e, i jednego brązowego. Na drugą potrzebujemy dwie płytki takie i yy, jednego slaba i klocuszka. Yy, chcemy to połączyć w taki sposób, ale tego nie łączymy. Nie łączymy tego, przy, yy, przykładamy do siebie, aby te tutaj o małe, yy, te małe otworki były yy, o jeden oddalone. Yy, teraz budujemy yy, ściany. Yy, pier, yy, ściany. Yy. Ojeju, przepraszam. Ta główka tutaj nie powinno być. Yy, ustawimy teraz ściany. Tutaj bierzemy to oto część. O, tutaj powinno być tak i tak. E, ustawiamy. Tutaj pamiętajcie, żeby powinno być o takie. Niezwykłe takie jak mamy, tak. Ustawiamy jeszcze dwa pionowe, o tak, żeby to się nam połączyło ładnie. Teraz bierzemy drugą płytkę i żeby nam się, ojej, nie tak, nie tak. I żeby nam się to ładnie połączyło. Jak mamy, tak, to jesteście, to macie, to macie dobrze zbudowane. Teraz bierzecie o takie y, szóstki, szósteczki dokładacie do tego ładnie. Tak, i dołożyliście dwie szóstki. Dokładacie oto tutaj taki, tutaj dokładacie yy, ósemeczki, dodaje, dodajemy ósemeczki i tak to się powinno prezentować. O tak to się pro, powinno prezentować. No i jest oj. Uważajcie, bo to jest mała konstrukcja, ale ładna konstrukcja. E, dobrze. Teraz bierzemy jednego takiego brązowego, brązową szóstkę. Ładnie tak. Kładziemy. No i dach. Dach jest najtrudniejszy, moim zdaniem. Dach musicie taki zrobić.
Tutaj jeszcze mam odpadu, tutaj dwie czwóreczki. Trumny i ten dach kładziemy tak, ale tutaj mamy dziury, więc potrzebujemy chodź, potrzebujemy e, jeszcze brązowy. Brązowe. O, tutaj kładziemy. Tak, a nie. Teraz dach na to. I tutaj powinniście mieć dwie. Jak macie dwie, kładziecie tak ładnie. Chodź. Tutaj tak ładnie kładziemy. Kładziemy ładnie. Musicie to dobrze przy... Musicie to ładnie, wszystko ładnie przylepić do siebie. Dobrze. E, teraz tak. Chodź. No, to jest ładna, mała konstrukcja. No. I proszę.